Witam serdecznie wszystkich. Ja osobiście nie spotkałam jeszcze księdza Franciszka Blachnickiego, ale czuję się jego duchową córką i cieszę się, że mogę dziś powiedzieć to świadectwo. dwadzieścia trzy lata temu przyjechałam do Krościenka po to, by prosić o przyjęcie mnie do wspólnoty Instytutu Niepokalanej Matki Kościoła. Widzę to dzisiaj jako taką konsekwencję mojej więzi z Chrystusem, relacji z Nim, a też swojego zaangażowania w ruch Światło Życie, w diakonię ewangelizacji, w diakonię modlitwy, w dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka jakoś szczególnie. W którymś momencie mojego posługiwania zaczęłam odkrywać, że Pan Bóg nie chce niczego ode mnie, że tak naprawdę jedynym, jedyną rzeczą, którą chce, to mnie. On po prostu chce mojego serca. I to przyjście do wspólnoty było odpowiedzią na to zaproszenie, które w sercu coraz wyraźniej zaczęłam odkrywać. Nie wybierałam wspólnoty. Myślę, że raczej to było tak, że, że Pan Bóg mnie jakoś do niej przyprowadził w zupełnie naturalny sposób. I pierwsze, czego doświadczyłam, to odwaga i zaufanie, którą mnie wspólnota Instytut Niepokalanej Matki Kościoła obdarzył. I to też jakoś objawiło się później, parę lat później, gdy podjęłam decyzję i otrzymałam od Instytutu zgodę na to, by wyjechać na Ukrainę, by tam wspomagać ruch Światło Życie. O taką pomoc poprosił oficjalnie Instytut ksiądz Jarosław Gąsiorek, obecny moderator ruchu na, w Ukrainie. Natomiast ja widzę, że Pan Bóg mnie do tego przygotowywał, między innymi przez pytanie ówczesnej odpowiedzialnej już przy przyjmowaniu mnie do wspólnoty, czy jestem gotowa, żeby opuścić wszystko, czy rozumiem, że powołanie wiąże się z zerwaniem swojej wizji życia, a przyjęciem tego, co Pan Bóg oczekuje i czego pragnie ode, ode mnie. Ja wtedy prowadziłam życie takie bardzo ukryte w moim domu rodzinnym, miałam pracę zawodową i to pytanie po prostu drążyło w moim sercu, czekając jakby też na moją odpowiedź. A drugim takim momentem to było spotkanie w czasie jednej z oaz dziewczyny z Ukrainy, Zoi, która w czasie Dnia Wspólnoty podczas pierwszego stopnia, rekolekcji pierwszego stopnia przyjmowała Komunię Świętą, pierwszą Komunię Świętą i wieczorem po modlitwie dziękczynnej podziękowała, złożyła świadectwo wobec całej wspólnoty i powiedziała, że cieszy się, że ten moment mogła przeżyć we wspólnocie i że wy jesteście teraz moją rodziną, dlatego że chrzest przeżywała w samotności, to znaczy nikt z jej przyjaciół, znajomych nie chodził do kościoła, a rodzice, siostra też nie była zainteresowana tym, by uczestniczyć w takiej uroczystości.
W zeszłym roku miałam okazję powiedzieć też o tym jednej z dziewczyn, którą katechizuję, Nastia, kilkunastoletnia, z, z łzami w oczach podeszła i mówi: Basiu, nie będzie mojej mamy na mojej pierwszej komunii. Ja wiedziałam, że mama pracuje w Czechach, no nie miała możliwości przyjechać. Ja powiedziałam tej dziewczynie, ale ja tutaj jestem, wiesz, ja właśnie dlatego przyjechałam na Ukrainę, żeby towarzyszyć, żeby być, żeby wspierać. No i dzisiaj Nastia jest we wspólnocie oazowej, odnalazła swoje miejsce, swoje środowisko wzrostu. Takich przykładów mogłabym mnożyć tysiącami, nie tylko wśród młodzieży, ale także dorośli, uzależnieni od alkoholu, którzy odnajdują ścieżkę wolności dzięki temu, że, że tutaj jestem, czy jesteśmy, że, że dajemy świadectwo, służymy. Kilka dni temu, pracując nad korektą nowego wydania ukraińskiego podręcznika do pierwszego stopnia, trafiłam na takie zdanie księdza Franciszka, które jest komentarzem do przypowieści, tekstu przypowieści o siewcy, gdzie no jedno zdanie: żyzną ziemią, żyzną glebą jest wspólnota chrześcijan, która żyje Słowem Bożym, wiarą, modlitwą i miłością. Żyzna ziemia, żyzna gleba to wspólnota chrześcijan. Ukraina akurat jest takim miejscem, które no nie może skarżyć się na brak żyzności gleby i nawet niektórzy, którzy nas odwiedzają <laughs> ukradkiem, zabierają z sobą garść czarnoziemu, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o duchową, duchowe znaczenie, to doświadczam tego, że tutaj jest ogromna pustynia, ogromna jałowość ziemi. Sam fakt, że katolików jest bardzo mało, a i ci, którzy są, no, są porwani przez wir konsumpcjonizmu, gonitwę tego świata, walkę o przetrwanie, jeszcze dochodzi od paru dobrych lat doświadczenie wojny i potrzeba im wspólnoty, potrzeba im wspólnoty. Cieszę się, że od dwa tysiące czternastego bodajże roku mogę służyć tutaj oficjalnie w Centrum Ewangelizacji Światło Życie, nie sama, ale właśnie we wspólnocie. I tworzymy tą wspólnotę. No właśnie, Pan Bóg tak cudownie podarował, że chociaż nikt ze mną nie zdecydował się przyjechać tutaj z Polski, to wzbudził powołanie na tej ziemi i jest nas obecnie trój, trójka. Teresa, Irina i ja, które służymy tym darem, nawet na przekór różnym trudnościom, doświadczeniu choroby, słabości, udaje się to, udaje się to robić.
I we współpracy z wspólnotą kapłanów, którzy są oddani temu dziełu i, i, i służą w tym miejscu. Nie można mówić o wspólnocie, prowadzić do wspólnoty, jeżeli się samej jej, samemu jej nie przeżywa. W sytuacji, gdy wiele rodzin przeżywa kryzys swoich relacji, gdy no jest takie wielkie dążenie do indywidualizmu, życia dla siebie, jest to niezastąpione świadectwo. I odczuwam, jak wielkim darem jest nasza obecność tutaj dla ruchu, ale też i całego Kościoła, że rzeczywiście poprzez, poprzez to, co robimy, jak służymy, Kościół może wzrastać, rozwijać się właśnie od serca, od głębi. Jeszcze powiem o takim jednym doświadczeniu z ostatnich dni wiosennych. Przechodziłam sobie tutaj po terytorium naszego centrum i zajrzałam do kompostownika, który powinien się już znaleźć właściwie jak najszybciej na ogródku, żeby mogła z niego wyrosnąć piękna sałata, tam różne inne rzeczy, którymi potem częstujemy naszych gości, uczestników oaz. Dzięki Bogu i w zeszłym roku, i w tym roku spodziewamy się, że te oazy się odbędą. I tak widełkami przekopywałam ten kompostownik i zobaczyłam tam gołębia. I tu jakoś się wzdrygnęłam i pierwsza myśl, żeby go <laughs> gdzieś odrzucić, bo jak ta sałatka zielona, ładna ma wyrosnąć na, na takim gołąbku, który się rozkłada. Ale potem sobie uświadomiłam, że on właśnie tam jest potrzebny i że tak na, naprawdę to nie, nie ja mogę ocenić, co jest ważne, co jest potrzebne, nieodzowne dla budowania wspólnoty. I odkrywam to tutaj i też dzięki, dzięki wspólnocie Niepokalanej Matki Kościoła, że często to, co ja w odruchu chciałabym odrzucić, jest właśnie tym, co ja mam przyjąć, jest jakąś tajemnicą, którą mam wejść, którą mam przeżyć, odnaleźć w niej Chrystusa, by potem dzielić się tym doświadczeniem umierania i zmartwychwstania, umierania i rodzenia się do życia. Um, nie muszę mówić. Jestem Bogu wdzięczna za to doświadczenie i, i właśnie za to, że Pan Bóg mnie uczy, że, że tak naprawdę najważniejsze jest moje serce i to, co dzieje się w nim. Czy ja jestem zjednoczona z nim, czy ja potrafię każdą okoliczność mojego życia przeżywać jak Boże dziecko w zjednoczeniu z Chrystusem, z Maryją.
I, I świat wokół mnie oczekuje właśnie tego świadectwa. Nie teorii, ale właśnie praktyki życia. Tego mocno doświadczam i w tym pomaga mi też moja wspólnota, bo odczuwam, że ja jestem też właśnie wrzucona w taką żyźno, żyzną glebę, jaką jest Instytut Niepokalanej Matki Kościoła. Bogu niech będą dzięki za to.